Potknął się i oparł o płytę. Przywarła do niej skóra z ramienia albo z dłoni. Nie.
Najlepsze z Polski, najlepsze z Europy. Lidl. Mądry wybór.
Nie musisz płukać przez cały dzień, aby mieć świeży oddech. Nowy...
Teraz możesz przywrócić świetność zapomnianym przedmiotom i meblom odstawionym do piwnicy. Żyj kolorowo. Wskazówki zegarka.
Pan nie wie, ile to dla mnie znaczy. Ma pani coś takiego? Twój ojciec zginie.
I wtedy powiedział, o nie, to jest właśnie zawodnik, który kiedyś będzie robił różnicę w reprezentacji Anglii i rzeczywiście tak, tak, tak było. Zagra, no to...
Nasz orzeł biały, piłkarski świat cały.
Na, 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 na. Internet. Nowo...
Siła, po plamie ani śladu. Byłam tego pewna. Wanisza zawsze dodaje do proszku. A ty?
Czy kimś nie zakochał?
Noszę w sobie tej cechy. Dlatego już skromniej się ubieram.
Naprawdę? Pierwszy raz widzę kapelusz.
Ik heb contact.
Jest kontakt. Ustalam trasę. Chyba nie musimy
Strony, to, że był tak potężny opór. Zrobiono wszystko, żeby jakby to się nie, nie potoczyło dalej. Pokazało też, pokazało też bardzo dużo.
ludzi, Ale czy nie uważacie Polacy się być
Na psychicznie. Miała depresję. Panowie nie wiedzieli? Coś słyszeliśmy.
Chevrolet Aveo.
Chcesz poderwać gorącą dziewczynę i włączasz stop. Zastanów się. Tać to.
Tylko za połączenie, więc za czas oczekiwania na naszą rozmowę nie dopłacacie nic. To jest dalej jeden
A może ty to celowo zrobiłaś, co? Torba była spakowana, skąd mogłam wiedzieć, że to jego robota?
O tym też dzisiaj pisała między innymi rosyjska Gazeta. To jest taki temat rzeka. Od dziewięciu lat trwają negocjacje. No i, no i co? Każda z
Jak ja. Oni mają gdzieś twoje cierpienie. Zaczynam się bać. I dobrze. Będziesz czujnie.
NASA wieloryby. To stado płynie w naszym kierunku. Robi się poważnie.
Mniej, mniej problemów, że tak powiem, nie?
Może problemów jest mniej, ale pomysł nie do końca się sprawdził.
Problem.
Potrzebę słońca. Dlatego człowiek musi dołożyć starań.
Mieszamy przez chwilę i nakładamy pokrywkę. Dzięki Dicer Plus.
Z rabatem do trzydziestu złotych miesięcznie. Sprawdź w salonach Orange.
Pieszoch chyba chce na dwór.
To idź, twój pieszoch.
In action on Sunday made it safely through to the last eight. World number one and top seed Novak Djokovic, though, had a scare. Italian Andrea Seppi.
Czkować dzieci dorastają. Witaj w gronie staruszek. Wynoście się.
Tym kłamstwom o, o Polakach. Siedział w parlamencie żydowskim Knesecie przez trzy godziny, milcząc.
Business have room to grow. Astana. The future is wide open.
Business news is not about numbers. Us on
Mając troje dzieci, nigdy nie potrafiłam znaleźć czasu, aby uporządkować do...
Mówi się, że los tak chciał, ale za każdym wypadkiem stoją fakty. My twierdzimy, że należy je badać. Czy można...
Co to było? O, hej, co się dzieje?
Pana na wolnym ogniu, bulionetka domowa Knorr to bulion o najbardziej naturalnym i domowym smaku.
Knorr, nadaj życiu smak. Promocja umilacza w...
Prawie urodziłem się w tym warsztacie i pracuję tu całe życie. Zresztą nic innego nie umiem robić.
Co to? Duszony kurczak z ostrą kiełbasą. Opisz go. Kremowy kawałkami
cztery, cztery, łączę. Telefon jest w porządku. Niby nic. Nie wszystko gra. Kradzież karana jest naganą. Złodziejom doradza się podjęcie terapii. Przestępców i za grzyw.
Tak się tu bawicie? No właśnie, to zabawa czy coś więcej?
A, no myślę, że to jest coś więcej niż zabawa, ponieważ wszystkie te elementy, całe te są tylko...
Z pełnym impetem wbiega, wyprzedza, przeskakuje graczy Irlandii Północnej, trafia idealnie przy słupku. Ron Fly.
Samantą Stosur. Stevens to kolejna rewelacja turnieju. Zaszła w wielkim szlemie.
W tej sytuacji, bo ponieważ po prostu ta mała przemoc ratowała zagrożenie życia. Mhm. To coś takiego, że...
Jest, kapitanie!
O, kto ananasowy pod wodą ma dom?
Ciasto!